A, witam wszystkich. E, Dzisiaj na tapetę chciałbym wrzucić mm, grę Royal Quest. Mm, Gra jest w fazach beta. Znaczy ja wiem, no niektórzy powiedzą, że ona już wyszła. Fakt, wyszła, ale e, teraz jest beta polskiego. E, polskiej całkowicie wersji mm, gry. Więc, więc, no, chciałbym mm, wypróbować co nieco, jeśli chodzi o tą ów grę. Samouczki. Widzicie, całkowicie jest po polsku. Bla, bla, bla. E, pożegnaj się, fajnie, super. Tak jest. O! Nie trzeba klikać, wystarczy tylko zaznaczyć. Więc, więc to dosyć ułatwi sprawę. Spacją podnosimy. Aha, trochę czasu, bla bla bla. E, dziękuję, super, kurwa. Drewniaki mam zabić, no. Spoko. Jarają się, kurwa. Ile mam ich zabić? Pięciu, dobra. Jeszcze uciekają, kurwa. Dobijemy level. <laughs> Dobra, spoko jest. I drugi skill nam doszedł. Dobra. Miecz ognia. Do zobaczenia. See you later.
Ym, więc tak. Ym, to są cztery główne e, klasy postaci. Ym, e, szermierz, e, bodajże strzelec, e, mag i złodziej. Mm, tylko że te klasy postaci dzielą się na profesje. Na przykład e, szermierz dzieli się na e, krzyżowca i e, rycerza śmierci, jakoś tak, czy rycerz ciemności, jakoś w ten sposób. Mm, Strzelec bodajże na łowcę i, i e, z tego co czytałem, to na snajpera. E, Mag na, na, na czarodzieja i, i czarnoksiężnika, jeśli się nie mylę. E, szukam. O, to jest. Gdzie jest moje... A, na C. Tak, na postaci. E, wracając, e, złodziej na e, rozbójnika i na skrytobójcę. Ile mam punktów? osiem. No dobrze, no to skoro gram szermierzem, to na pewno pięć i wytrzymałość trzy. Dobra. E, są jakieś porównania? Atak dziewięć. Dodatkowe opisy. O, to co bardzo lubię. Pełne, pełne opisy, co, jak, po co i dlaczego. Nie wiem, czy zapisałem. No, prawie cztery punkty na zdolności cios tarczy. Bajer. Dla mnie bajer. Wygląd, strój. O. Soria, zastosuj. Pokaż, pokaż. Chyba wszystko jest ok. No dobra. N P C. Leczenie. Ym, Boże, na czym stanąłem? Ym, aha, o klasach, klasach. O, to jakieś ulepszenie przedmiotów, czyli mamy jeszcze crafting. No, bardzo, bardzo mi się to już podoba. Skrzynka pocztowa. Opiekunka, magazyn.
Aha. Dobra. Jeśli się kurwa nam padnie, więc będziemy mieli... Ale co ona chce? Zostaw mi się to podświetla. Zastosuj. Aha. Powinienem dać zastosuj. <laughs> mm. E, krzyżowiec, krzyżowiec. E... Oczywiście to wszystko od dwudziestego levelu będziemy mogli wybierać e, tutaj daną podklasę, profesję, przepraszam, e, jeśli chodzi o naszą, naszą e, postać. No ja gram szermierzem. Mm. Jeśli chodzi o... Zdobywamy tu różnego rodzaju zdolności, talenty, więc, więc to jest dosyć... Tak jak tu widzicie właśnie, skille mamy szermierza plus biegłości rycerza śmierci lub, lub krzyżowca. One są podobne, tylko troszkę się różnią. Z tego, z tego co ja czytałem, o, możemy obracać na, no to super. Co ja czytałem, właśnie krzyżowiec może modlitwy mieć, które będą leczyć siebie, swoich, swoich ludzi w party. Za to, za to rycerze śmierci mogą mieć regenerację H P podczas, podczas walki, poprzez tam zdobywanie furii, czy, czy jakoś tak, żądzę krwi chyba bodajże. Mm, więc no, może być ciekawie. Widzimy tu pewnego rodzaju jakieś zbieractwo, co bardzo lubię i to jest dla mnie plus, jeśli chodzi o grę. Eee, Boże, jakieś rosy, coś tam, co tu się dzieje normalnie. Eee, Strzelec, strzelec, tak jak mówiłem, dzieli się na łowcę i, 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 i snajpera. Łowca to wiadomo, jakieś tam e, pułapki, jakiegoś tam, e, z tego co słyszałem, jakiegoś bojowego peta ma um, ze sobą, to nie wiem, nie wiem co to ma być, to nie wiem, naprawdę.
Więc, więc, więc... Um, ciekawie. Um, snajper podobno jest o wiele szybszy, e, jeśli chodzi o, o łowcę, jeśli chodzi o strzały, wygląda na to, że on się e, riflami, karabinami po-, posługuje. Więc, więc... Aha, to w ten sposób działa, spoko. Ehm, Mag, mag e, dzieli się właśnie na czarodzieja, czarnoksiężnika. Czarodziej to wiadomo, e, podstawy żywiołów. E, mm, tam jeszcze możesz go zrobić na jako głównego healera lub, lub e, totalnego D P S-a. E, Czarnoksiężnik bazuje na chaosie, totalnym chaosie. E, to jest tylko, skupia się, nie wiem po co ja to biję, skupia się tylko na tym, mm, jakby stanie życia i tak dalej. E, rozbójnicy, wiadomo, paraliże jakiegoś rodzaju, e, rozbrojenie pułapek, rozbrojenie przeciwnika. E, a skrytobójcy, wiadomo, szybkość i trucizny. Mm, nie wiem, biłem tu tyle czasu, żeby... No luz. Zbieramy jakieś kwiaty. No dobra. Szukamy kwiatów. Z tego co czytałem, jest P V P, jest na jakichś specjalnych mm, lokacjach. W sumie, w sumie z tego co tak się dowiadywałem po troszku, to jest dla każdego coś, tak? E, można biegać sobie śmiało w party, można sobie mm, samemu chodzić, można iść na P V P, można zbierać. E, nie wiem jeszcze jak to, jak to, to z tym craftingiem wszystko będzie wyglądało. E, no, jestem, jestem zaciekawiony e, sam. Jeśli chodzi... Dostaliśmy, dobra, no to wracamy. Jeśli chodzi o, o całkowity wygląd, to zrobiła firma... Boże, jak ona się nazywała? Ta, co zrobiła um, Kings of Bounty, tą grę. Więc, więc ona jest bardziej taka bajeczna, baśniowa wręcz. Więc, więc no tutaj Jakiegoś, jakiegoś szału nie będzie pod tym względem. No ale cóż, no. Dajemy to dla ciebie od rekrutów. Super. Mamy Bajera. Gicior. Um, też robiły mi się uszy, że ona strasznie roch przypomina i nie wiem, to nie czytałem. Ale, ale, ale fajnie jest, super. No. I C. A, to są przedziały. Łupy. Rzemiosło. Przedmioty zadań. No. Jak na razie osiem punktów, tak? A, pójdziemy. Zręczność co daje? Większa prędkość wykonania ataków. Pełny los. Dobra. Co tam jest jeszcze? Gniew, czyli jakiś buff. Lub też nie. Wiadomo, em, są i mounty, i em, jak instancje dla pojedynczego gracza, dla wielu graczy. To już tam od ciebie będzie zależało. O, można dać jeden talent. Oczywiście wybiorę to. Potęga. No to jest dosyć zastosuj. O, czyli jakieś drzewka. No dobra. Robi się ciekawie. No, sterujemy myszką. To jest coś dziwne, bo ja tutaj praktycznie cały czas steruję myszką. Um, tylko skille się włącza.
Zobaczymy, zobaczymy, co to z tego wyjdzie. No jak na razie nie, nie jest jakoś tak tragicznie. E, nie jest jakoś tak e, aż nadto bajecznie i, i cudownie, no ale zobaczymy, no. Nie każdemu się to podoba. Ale się kurwa drewniak. Po prawej stronie na dole ten pomarańczowy pasek to jest licznik, jeśli chodzi o e, jeśli chodzi o zdobywanie skrzynek. E, Im więcej zabijamy potworów, ona się szybciej ładuje i dostajemy skrzynkę z jakimiś e, nagrodami. Gdzieś mnie wyjebało. Nie wiem gdzie. Super, kurwa, jakieś dungi. No dobra, no niech i tak będzie. No, dungi mi bardziej przypominają właśnie Kings of Bounty. Jakieś A O E. I są o wiele przyjemniejsze, jeśli chodzi o oglądanie. Co ja dostałem? Szafir, kurwa i coś tam. Zostawimy mężów. No dobra. Jedyny minus, który, który zauważyłem, to jest taki, że mm, jest konto premium. E, Ono oznacza, że, że e, można się wykoksać. Jednym słowem. E, szybciej, łatwiej. Co mnie, co mnie martwi, no bo to wiadomo daje znowu na P V P bodajże jakąś przewagę. Nie wiem, ile to jeszcze wszystko będzie kosztowało. Tak jak tu widzicie, sklep premium. Eee, jakieś, jakieś, no nie wiem, bilety, ee, ekstony, runy i tak dalej, i tak dalej, więc, więc jakieś style. No trochę tego jest, a ile to wszystko będzie ko- kosztowało, nie mam zielonego pojęcia. Jeszcze mi tutaj nikt, nikt, nikt nie pisał na stronie. Oby nie zaszaleli, tak? I nie zrobili z tego pay to win, tak? Jak to nazywają. Oto jakiś koksior. Większy jakiś motherfucker. Eee, skill pierwsza pomoc. Jakiś doskok.
No i... Na razie jest no, dosyć interesujące, tylko że tak jak mówiłem, no chodź tu, chodź tu. Trzeba, trzeba lubić taki rodzaj grafiki i klimatu. Mi strasznie e, Kings of Bounty się podobało. I, i, i naprawdę fajne to daje klimat, zwłaszcza te podziemia jest, są bardzo interesujące. Ładnie po prostu wyglądają, więc no zobaczymy. Dobra, duży, chodź, no. Pykniemy się, kurwa. No chyba... Dobra, odskoczymy. Aha, odskoczyliśmy strasznie. Jedziemy dalej. Mikstura. Za dużo nam nie dała. A, chyba, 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 chyba nic ci... No, człowieku, co ty robisz? No tak. Aha. Aha. No to tak jest. Jednak te premium się pojawia, tak? No niestety. Wszędzie. Zobaczymy. Mm, Pogram chwilę jeszcze w nią. E, poprzechodzę troszkę dalej. Poobserwuję. Jak coś dam znać. A to na razie dziękuję za uwagę i wszystkiego dobrego w nowym roku życzę. Hejka!